Za zaproszenie. Cieszę się bardzo, że rozpoczynamy je w tak radosną niedzielę, jak zostało wspomniane, niedziela Gaudete, radości. Bo Pan Bóg chce naszej radości. Pan Bóg nas powołał do szczęścia, do życia z Nim poprzez całą wieczność. Bóg sobie nie wyobraża nieba bez ciebie. Tylko problem jest w tym, że my wciąż szukamy szczęścia poza Bogiem. Myślimy, że Pan Bóg to taki nudziarz, a tyle jest radosnych rzeczy, przyjemności, które możemy doświadczyć w tym świecie. I niestety to jest nasz dramat. Szatan nas zwiódł. I dlatego też rekolekcje to jest ten czas, żebyśmy na nowo powrócili do źródeł. Kiedy zastanawiałem się nad tematem tych rekolekcji, ale spojrzałem w lekcjonarz i zobaczyłem, jakie słowo przypada nam w te dni, to nic mi innego nie pozostało, jak przyjąć scenariusz Pana Boga. Bo Bóg jest najlepszym reżyserem, On pisze scenariusz na każdy dzień i też przewidział takie, a nie inne słowo na te dni naszych świętych rekolekcji. Dlatego codziennie będziemy pochylać się i rozważać Słowo Boże, bo Słowo Boże ma moc, jest jak miecz obosieczny, ono rozcina nasze serce i wydobywa to, co jest w nim ukryte. Jednocześnie chcemy naśladować Maryję, która jest szczególną przewodniczką w tym czasie Adwentu, a przecież Maryja czego nas uczy? Medytacji Słowa Bożego. Ona rozważała w swoim sercu wszystkie słowa Jezusa i zachowywała je. My też dziś chcemy na początku tych świętych rekolekcji właśnie ją naśladować. I dlatego pozwólcie, że teraz pochylimy się właśnie nad tym słowem, które było proklamowane, a które jest tak ważne w naszym życiu, bo często bagatelizujemy Słowo Boże, a ono jest lampą, pochodnią dla moich stóp, żebym się nie potknął, nie pobłądził, bo każdy z nas na tej planecie jest tylko pielgrzymem. Życie się kończy, nic pewniejszego jak śmierć, a przed nami wieczność. I dlatego też Słowo Boże ma nas prowadzić. I ukochani, jak już wspomnieliśmy sobie, ta trzecia niedziela Adwentu głosi radość i wzywa do radości. W pierwszym czytaniu słyszymy świadectwo, że miłosierny Bóg nie pozostawił Izraela samemu sobie. Posłał proroka, przez którego przekazał mu słowo pociechy.
To nie jest tak, że słuchamy Pisma Świętego i myślimy, a to jakieś tam historyjki sprzed kilku tysięcy lat. Otóż, kochani, Słowo Boże jest żywe i prawdziwe. Ono się aktualizuje. Nowym Izraelem jesteśmy my, jako Kościół. A prorokiem w tym momencie jestem ja. Nieprzypadkowo mam na imię Samuel. Bóg wysłuchał. I dziś posyła nam Bóg słowo, przez które pragnie Cię przemienić. To Duch Święty jest źródłem wszelkiej pociechy i radości. On jest taką mocą, która może wnieść radość nawet tam, gdzie po ludzku wydaje się zupełnie to niemożliwe. W poranione serca, w życie ludzi zniewolonych i załamanych. A któż z nas nie jest poraniony i niezniewolony, czy przeżywa różne bolesne doświadczenia? I to słowo jest dla ciebie dziś radosną nowiną, że może to się zmienić. Nie twoją siłą, tylko mocą łaski Bożej, która jest zawarta w Słowie Bożym, w Eucharystii. Prorok namaszczony Duchem Pańskim posłany jest właśnie do takich ludzi, czyli do mnie i do ciebie. I co dzisiaj to słowo nam mówi? By głosić dobrą nowinę ubogim, by opatrywać rany serc złamanych, by zapowiadać wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę. Kochani, to jest cudowne słowo, bo każdy z nas jest takim ubogim, ma poranione serce, może czuje się jeńcem, więźniem swoich nałogów, uzależnień, swoich słabości i nie wiesz, jak z tym życiem sobie poradzić. A dziś przychodzi do ciebie to słowo jako dobra nowina. I to słowo ma nieść radość smutnym, nadzieję powrotu wygnańcom i wolność uwięźnionym. Jego zadaniem jest zanieść pocieszenie ludziom ubogim. Po to są te rekolekcje. Nie tylko materialnie, lecz przede wszystkim ubogim w radość, nadzieję, ubogim w wolność i poczucie bezpieczeństwa, a więc ludziom zniewolonym, przygnębionym, złamanym na duchu, pragnącym sprawiedliwości. I myślę, że wielu z nas może się odnaleźć w tym słowie. Tylko czy ty dasz wiarę, czy odpowiesz na to słowo i uwierzysz? Bo to zależy też od ciebie, kochani. Słowo Boże ma w sobie samą moc.
Ale pamiętacie w Ewangelii, kiedykolwiek Jezus dokonywał cudu, to zanim go dokonał, pytał się, czy wierzysz? Jeśli usłyszał pozytywną odpowiedź, według twojej wiary niech się tak stanie. A więc, kochani, to my decydujemy, czy ty masz wiarę, że to słowo może zmienić ten czas rekolekcji, spowiedzi, ten czas przygotowania może coś zmienić w twoim życiu. Prorok obwieszcza dziś rok łaski u Pana. Cóż to takiego rok łaski? Jest to nawiązanie do roku jubileuszowego, który z Bożego ustanowienia miał być obchodzony w Izraelu co 50 lat. W roku łaski wszystko wracało do początków. Sprzedane pola i niektóre inne materialne dobra powracały do swych właścicieli. Najemnicy mogli opuścić swoich panów, którym wskutek ubóstwa sprzedali się w niewolę. Wszystkie krzywdy zostały wyrównane. Obwieszczając rok łaski u Pana, prorok zapowiada, że nadejdzie taki czas, kiedy wszystko, co obciąża ludzi, będzie im darowane. Kiedy przed każdym człowiekiem, zwłaszcza zniewolonym, ubogim i pokrzywdzonym, pojawi się szansa rozpoczęcia wszystkiego od początku. Szansa budowania swojego szczęścia na nowo. Czy to nie jest cudowne, że coś takiego może nas spotkać? Ta piękna idea darowania długów i zaczynania wszystkiego od nowa, która w czasach Starego Przymierza urzeczywistniała się głównie na płaszczyźnie dóbr materialnych, zwiastowała rzeczywistość o wiele głębszą. Mówiła o miłosierdziu Bożym, mającym w całej pełni objawić się przez wcielone Słowo Jezusa Chrystusa. A przecież na to oczekujemy. Po to przygotowujemy się do tych świąt, żeby przyjąć to wcielone Słowo, którego Ojciec pośle na świat. Po to, by przez niego skreślić dłużny zapis obciążający nas nakazami i uczynić wszystko nowe. To właśnie w krzyżowej ofierze Chrystusa do końca spełnia się gorące pragnienie skrywane w tak wielu ludzkich sercach zranionych grzechem. Bo wielu ludzi ma takie pragnienie: o, gdybym mógł jeszcze raz Zacząć wszystko od początku. Gdybym tak mogła jeszcze raz wszystko przeżyć inaczej. Kochani, to nie są mrzonki. To jest rzeczywistość. To się dokonuje. Na każdej Eucharystii. W sakramencie pokuty i pojednania. Bóg nie tylko gładzi twoje grzechy, ale On stwarza cię na nowo. Tylko czy ty w to wierzysz? Czy to przyjmujesz? Dzięki Chrystusowi to pragnienie złamanych serc może stać się rzeczywistością. Chrystus bowiem swoją najdroższą krwią, przelaną w męce, odkupił ludzkość z niewoli grzechu. Jego krew wciąż to sprawia, że dla każdego człowieka możliwa jest prawdziwa i najgłębsza radość. Radość zmartwychwstania do nowego życia, oczyszczonego i chwalebnie przemienionego. I to jest za każdym razem doświadczamy w Eucharystii, mszy świętej, w sakramencie pokuty i pojednania. A przecież zgromadziliśmy się właśnie w tej świątyni. I dziś to słowo ma się wypełnić w twoim życiu. Zatem rok łaski, o którym mówi proroctwo, to ostatecznie zapowiedź odkupienia dokonanego przez Jezusa Chrystusa, a więc zapowiedź Jego śmierci i zmartwychwstania, przez które każdy człowiek może dostąpić odpuszczenia grzechów i narodzić się do nowego życia, wolności dzieci Bożych. I po to są, kochani, te rekolekcje. Po to jest spowiedź rekolekcyjna. I to jest piękne, że to słowo, zobaczcie, dosłownie się wypełnia dziś na twoich oczach. Tylko czy ty masz otwarte ucho, otwarte serce i wystarczającą wiarę, żeby to słowo mogło się wypełnić. W drugim czytaniu, które dziś słyszeliśmy, święty Paweł zwraca się do Tesaloniczan w słowach: zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Czy rozumiesz te słowa? Pierwsza zachęta brzmi: bracia, zawsze się radujcie. Czy możliwe jest, by człowiek radował się zawsze? W każdej sytuacji życia? Odpowiedź jest zdecydowana. Tak. Możliwe to jest.
Prawdziwa radość możliwa jest w każdej chwili i w każdej sytuacji życia, nawet gdy człowiek doświadczył upokorzeń i wielkich trudności zewnętrznych, a często również wewnętrznych. Jak to jest możliwe? Zapytasz się. Aby radość mogła trwać zawsze, trzeba spełniać podstawowy warunek. Musi to być radość w Panu, czyli radość paschalna. To nie jest wesołkowatość. To nie jest radość zmysłowa, powierzchowna, przejściowa, tak jak fajerwerki, które trwają sekundy, ale potem wszystko gaśnie. To jest radość na głębinach serca, którą daje ci Pan. Którzy doświadczali święci, mimo cierpienia, niezrozumienia, odrzucenia, oni zawsze mieli pokój serca. I to jest możliwe. I zapewne masz takie doświadczenie w dobrze przeżytej spowiedzi. Kiedy odchodzisz i czujesz, że ci kamień z serca spadł. Że masz pokój. I świat tego pokoju ci dać nie może. Ale Pan tak. Może się spytać, co to znaczy taki pokój? To znaczy, że tylko człowiek zjednoczony z Bogiem może doświadczyć radości prawdziwej i trwałej, niezależnie od jakichkolwiek uwarunkowań czy przeżyć. Radość zakorzeniona w Bogu, miłość może trwać zawsze, nieustannie, o ile tylko ludzkie serce nie odwróci się przez grzech od tego, który jest jedynym źródłem prawdziwej radości. I święci to przeżywali. Taka jedna z największych mistyczek hiszpańskich, święta Teresa z Avila. Ona miała swoje hasło życiowe. Cierpieć albo umrzeć. Święty Jan od Krzyża, jeden z największych mistyków Kościoła katolickiego. Cierpieć i być zgardzonym. To jest myślenie świętych, nie? A święta Teresa od Dzieciątka Jezus, moja umiłowana, ona powiedziała tak, ale to jest myślenie świętych, kochani, jakże odległe od nas, od naszego. Ona mówi tak, jak ja będę mogła być szczęśliwa w niebie, skoro tam już nie będę mogła cierpieć? Nie? Tak myślą święci. Ale to jest łaska. Dlatego gdy Chrystus będzie najgorętszą tęsknotą naszych serc, gdy będzie dla nas kimś najważniejszym, to zawsze będziemy szczęśliwi. Choćby subiektywnie było nam bardzo źle, choćbyśmy doświadczali licznych cierpień i braków, mając Chrystusa mamy już wszystko, bo On jest pełnią wszelkiego dobra, radości i szczęścia. Dlatego, kochani, Uwierzmy tym słowom. Dziś święty Jan Chrzciciel staje ponownie w Ewangelii i wzywa nas do tego, byśmy prostowali drogi. To jest właśnie prostowanie drogi, żebyś myślał po Bożemu, w świetle Słowa Bożego, a nie tego, co narzuca świat, moda, myślenie ludzkie. Bo świat daje ci inne radości, ale jak widzisz, one nie wypełniają twojego serca. To, co powiedział święty Augustyn i co cytuje się bardzo często. Boże, Ty stworzyłeś nas dla siebie i niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Tobie. Dlatego, kochani, chciejmy na nowo odkryć Boga.